Witam Was serdecznie, moi drodzy. Tak jak w poprzednim filmie omawialiśmy sobie kartę walk oraz typowaliśmy zwycięzców poszczególnych walk, tak dzisiaj sobie podsumujemy galę K S W sto cztery w Gorzowie i sprawdzimy, jak te moje typowania się sprawdziły. Także co, zapraszam do oglądania. Jak we wstępie, moi drodzy, omówimy sobie już teraz galę, całą K S W sto cztery w Gorzowie, poszczególne walki po kolei. Już nie będziemy typować, tylko będziemy omawiać, sprawdzimy, jak te moje typy się sprawdziły. I co? Zaczynamy od walki pierwszej. Marek Samociuk kontra Filip Stawowy. Tak jak obstawiałem, Marek Samociuk wygrał. Co prawda nie kopnięciami, tak jak ja to obstawiałem, że wykluczy nogę Stawowego. Próbował, walił w tą nogę Filipowi, ale jednak Filip uparcie cały czas do przodu dążył. Walka na pełnym dystansie. Jednak ręka w górę Marka Samociuka. Także rewanż chłopaków po stronie Marka, więc mamy jeden jeden, więc też padła zapowiedź ze strony Marka, że będzie trzecia walka, lecz już na wyższym pułapie. Zobaczymy, czy do tego dojdzie. Ale tego życzę, bo wtedy będzie można wyłonić tak naprawdę, który z nich jest lepszy. Kolejna walka. Mamy dwóch panów, których ja naprawdę nie kojarzyłem, o czym wam też mówiłem. Mianowicie mieliśmy Mieczkowskiego z Kurkiem. Tu wygrana Kurka przez nokaut. Także pięknie trafiłem, że tak powiem, w punkt. I tyle mogę powiedzieć o tej walce. Walka nie trwała za długo, także ważne, że mój typ się sprawdził. Kolejna walka. Mieliśmy walkę weterana Kopery z młodą krwią. Karolczyk z Karolczykiem. Tutaj niestety, znaczy niestety, nie, w sumie nie, dobrze, to nie ta walka, o której pomyślałem. Tutaj też mój typ Karolczyk wygrał, jednak Kopera, już ta szybkość chyba tu zawiodła czujność, może troszeczkę i też mamy wygraną przed czasem. Kolejna walka, tutaj właśnie o tej walce pomyślałem, tu niestety też panów nie kojarzyłem, lecz mój typ się nie sprawdził, bo ja strzelałem, że Dreczkowski wygra walkę, lecz niestety wygrał Zając. Zając yy, z, chyba kolankiem bodajże, jak pamiętam dobrze, yy, znokautował Dreczkowskiego.
Sędzia przerywa walkę, także zwycięstwo Zająca. Kolejna walka. Walka tak naprawdę, która mm, wzbudzała trochę we mnie no, więcej emocji niż, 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 niż poprzednie walki, e, która skończyła się tak naprawdę no contest, e, ponieważ mieliśmy palec w oko. Walka Krzysia Głowackiego z Jordanem Nandaro. Nandaro, tak, dobrze. E, I co? No, walka tak naprawdę chyba trwała trzydzieści sekund bodajże pierwszej rundy. E, pojawił się palec w oko. Krzysiu nie mógł dalej kontynuować walki. No, palec w oko nie był inten, in, intencjonalny, także no, nie mogło być tutaj dyskwalifikacji w tej walce, więc walka no contest. Mam nadzieję, że panowie spotkają się w późniejszym terminie i rozstrzygną tą walkę. Ja w dalszym ciągu będę stał przy tym, że Krzysiu wygra. Kolejna walka, walka, która grzała mnie tak naprawdę, bo gdzieś tam bliski mojemu sercu był Bartek Leśko, który walczył, walczył z Maciejem Różańskim. No i tutaj, tak jak obstawiłem, Maciej Różański wygrał. Ma, przepraszam, Bartek Leśko wygrał, Maciej Różański przegrywa. Więc tutaj to, że Bartek Leśko jest na takiej fali zwycięstw i w bardzo dobrej formie, potwierdziło się tylko to, co powiedziałem o Bartku właśnie, że, że to jest jego taki czas i naprawdę życiowa forma, więc Bartek idzie cały czas do przodu. Kolejna walka, walka pań, walka no ciekawa. Tutaj były tak naprawdę wyrównane szanse, aczkolwiek ja patriotycznie obstawiałem Ewelinę i Ewelina poprzez duszenie Sofii wygrywa tą walkę. Także Ewelinka, serdeczne gratulacje. Zrobiłaś sobie prezent w ten Dzień Kobiet, w to wasze święto. Zapowiadałaś fajną walkę, więc walka też była fajna, fajnie się na to patrzyło. No i mamy kolejną walkę, tutaj zaskoczenie, bo tu typowałem Oskara, lecz niestety Oskar przegrywa. Walka Tymoteusz Łopaczyk kontra Oskar Szczepaniak. Tymoteusz wygrywa, nokautując Oskara, co dla mnie jest naprawdę dużym zaskoczeniem, bo Oskar też jest na takiej fali, był na takiej fali zwycięstw, to w doskonałej formie, lecz tutaj no, gdzieś może chwila nieuwagi i kosztowało to Tymoteusza Oskara przegraną. No i walka wieczoru. Walka też bliska mojemu sercu, gdyż walczył Piotr Kuberski z Tomaszem Romanowskim. Bardzo yy, darzę dużą sympatią Piotra Kuberskiego, więc tutaj moje serce było za Piotrkiem. Jak ja to powiedziałem, walka z Wyrola z, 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 z Bijokiem yy, poszła tak jak typowałem dla Piotrka. Piotrek wygrywa. Mamy nowego yy, tymczasowego mistrza yy, K S W. Mam nadzieję, że Ten tytuł Piotrek utrzyma i zdobędzie ten już oficjalny tytuł mistrza K S W swojej kategorii. Walka tak naprawdę ja uważam, że była na jedną stronę. Tutaj Piotrek całkowicie zdominował Tomka. Tomek nie, nie wiedział, nie, nie mógł znaleźć sobie sposobu na Piotrka, więc tak to wyglądało, że trzecia runda, sędzia przerywa. Tomek tak naprawdę no, zmasakrowany przez Piotra. Naprawdę ciężka, ciężka walka dla Tomiego. Także powrót Tomiego po tej ponadrocznej przerwie do klatki nie był szczęśliwy. Mam nadzieję, że tam się obyło bez jakichś ciężkich, cięższych kontuzji i już niebawem zobaczymy Tomka w kolejnych walkach, bo to, tak jak mówiłem, Tomek jest bardzo fajnym zawodnikiem, charakternym, z twardą głową i walki Tomka zawsze są efektowne, efektywne. To się fajnie ogląda, walki są krwawe. Tomek zawsze walczy do końca, nie poddaje się. Także co, Tomek, czekamy na ciebie w kolejnych walkach. Piotrek, tobie gratulujemy wygranej, zasłużonej. Czekałeś na tą walkę o ten pas, w końcu się doczekałeś, dostałeś. Ja uważam, że jest to zasłużone jak najbardziej. I co, moi, moi państwo drodzy, ogłoszenie walki, na której tak naprawdę czeka chyba całe środowisko interesujące się K S W. Yy, walka ogłoszona na dwudziestego szóstego kwietnia w Gliwicach. Mamy Adrian Bartosiński kontra Andrzej Grzebyk. Tam nie obyło się bez mocnych słów w czasie tej zapowiedzi i konfrontacji panów przy face to face. Ja liczę, że ta walka, no, no nie liczę, to jest pewne, że ta walka będzie bardzo fajna, bardzo emocjonująca i ciekawe to jest zestawienie. Tak naprawdę Andrzej już długo zasługiwał na tą walkę o pas. Tutaj, yy, więc jak najbardziej zasłużone. Już się wszyscy martwili, że ten Andrzej zdąży uciec tak naprawdę z K S W do, do innej federacji. Tam chodziły głosy, że Andrzej pójdzie do U F C, tam były propozycje zresztą, z tego co ja też z Andrzejem rozmawiałem, to ale Andrzej mówił, że tak naprawdę pierwszeństwo ma federacja K S W w negocjacjach. No i co? Andrzej zostaje w K S W prawdopodobnie, bo tak wnioskuję po tym, że ta walka doszła do skutku yy, i zmierzy się, sprawdzi się z Adrianem. Czy Andrzej wygra z Adrianem? Tego mu życzę, bo jak to Andrzej mówi, Andrzeje są zajebiści. Pozdrawiam <laughs> Andrzej serdecznie. Yy, więc no, moje serce na pewno będzie za Andrzejem. Adrian jest znakomitym yy, sportowcem, znakomitym zawodnikiem, więc też na pewno Andrzej nie będzie miał lekko. Także moi drodzy, moje typy z gali K S W sto cztery na dziewięć walk, sześć trafionych, jedno no contest, no dwa, dwa pudła. Także co, myślę, że nie jest tak źle. Was oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, komentowania. I co? Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.
Moi drodzy, jed-, jeszcze jedna rzecz, tu mi mój wspaniały operator podpowiada. Nie pozdrowiłem wam, ani nie powiedziałem wam, gdzie jestem. Także znajdujemy się w okolicach naszych wspaniałych Karkonoszy, dokładnie w Cieplicach. Za mną Śnieżka. I co? Pozdrawiam was cieplutko, trzymajcie się. Cześć.